Jest piątek, dziesiąty dzień maja. Tomasz Nykiel, witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy dziennik, a w nim już za chwilę. Jednym głosem zaczynają mówić włodarze gmin tworzących aglomerację jeleniogórską. W czwartek w miejskim ratuszu odbyło się spotkanie, podczas którego rozmawiano o szansach na finansowanie wspólnych inwestycji z funduszy unijnych. Oferta gestorów turystyki z Polski, Niemiec i Czech, pokazy taneczne, wspólna promocja marki Karkonosze to tylko ułamek oferty piętnastych Międzynarodowych Targów Turystycznych TOURTEC, które rozpoczęły się w piątkowe przedpołudnie. Impreza zakończy się w sobotę wieczorem. Wczoraj w miejskim ratuszu odbyło się pierwsze spotkanie burmistrzów i wójtów aglomeracji jeleniogórskiej. Głównym tematem było omawianie strategii oraz koordynacja prac aglomeracji.
Rozmawiano głównie o przyszłej perspektywie finansowej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego i projektach, jakie aglomeracja jeleniogórska zamierza składać do zarządu województwa. Jak powiedział nam Jerzy Łużniak, sam Urząd Marszałkowski zamierza również przedstawić kilka projektów, które uważane są za kluczowe dla regionu jeleniogórskiego.
Że jako mieszkaniec aglomeracji jeleniogórskiej jestem jednym ze współautorów tych projektów i przede wszystkim one, one dotyczy, dotyczą wykluczenia transportowego, jakie tutaj ma miejsce. Niestety mamy, jesteśmy chyba jednym z najgorzej skomunikowanych regionem ze stolicą Dolnego Śląska i między innymi właśnie z tego względu chcemy, żeby było lepsze skomunikowanie, czyli łącznik, budowany łącznik z aglomeracji jeleniogórskiej do S trójki, przy, niedługo budowany, i z drugiej strony modernizacja, dalsza modernizacja linii kolejowych w kierunku Jeleniej Góry i w kierunku nie tylko Jeleniej Góry do, do Wrocławia, ale tak samo i w kierunku do Zgorzelca, łącznie z modernizacją, z elektryfikacją odcinka Lubań-Zgorzelec.
Do tego mają być dołączone plany modernizacji dróg wojewódzkich, ale nie tylko. Jednym z ambitniejszych jest dalsze modernizowanie Wojewódzkiego Centrum Szpitalnego Kotliny Jeleniogórskiej, gdzie ma powstać filia oddziału radioterapii Dolnośląskiego Centrum Onkologii.
Jesteśmy chyba pierwszą aglomeracją z tych dolnośląskich, która ma gotową swoją strategię. Cieszę się, że kierunki strategii, dokument, dokument, o którym pan marszałek często mówił przy strategii rozwoju województwa dolnośląskiego, to jest ten fragment, te priorytety, które chcemy realizować. Chciałem poinformować wszystkich, że ostatecznie swój udział w aglomeracji potwierdziły dwadzieścia cztery gminy. Tutaj mamy taką bardzo ładną mapę, gdzie, które pokazują gminy, które przystąpiły do naszej, do naszej aglomeracji. Założenie nasze jest takie, żeby Jelenia Góra wzięła jak największą część kosztów tego funkcjonowania na siebie i w dalszym ciągu nie oczekujemy od naszych wspólników pieniędzy.
Na tym etapie koncepcyjnym będziemy starali się to realizować samemu.
Naturalnym elementem, który nas ciągnie do jeleniogórskiej aglomeracji, to jest przede wszystkim turystyka. No i nie ukrywamy, że również drogi. Mówię tu szczególnie o drodze dwieście dziewięćdziesiąt siedem, czyli tej od Bolesławca do Pasiecznika, a dalej trzydziestką do Jeleniej Góry czy Zgorzelca.
W skład aglomeracji jeleniogórskiej wchodzą dwadzieścia cztery powiaty i gminy. To, zdaniem Marcina Zawiły, da dużą siłę w przyszłych staraniach o finansowanie przedsięwzięć z funduszy Unii Europejskiej.
Wiemy o tym, że w przyszłości zdobywanie pieniędzy, nie wiem, na jedno boisko w jednej gminie będzie niemożliwe, ale na wspólny sieciowy projekt podniesienia atrakcyjności e, sportowej całej Kotliny Jeleniogórskiej na dziesięć e, boisk będzie możliwe. To jest przykład, bo akurat boiska nie są priorytetem.
Według wstępnych założeń pierwsze pieniądze w ramach dofinansowań z Unii Europejskiej będą napływać już w dwa tysiące czternastym roku.
Po raz piętnasty w Jeleniej Górze rozpoczęły się międzynarodowe targi turystyczne TOURTEC. Odwiedzający mogą zapoznać się z ofertą miejscowych, ale i zagranicznych gestorów turystyki.
Impreza na stałe wpisała się do kalendarza inicjatyw tego typu w całej Polsce. Z roku na rok Jeleniogórski Plac Ratuszowy gości coraz większą liczbę wystawców. Targi są nie tylko szansą na zapoznanie się z ofertą gmin i powiatów z całej Polski, ale i okazją do poznania bogactwa dziedzictwa kulturowego i turystycznego Karkonoszy.
Impreza zyskuje i osiągamy coraz lepsze wyniki w rankingu krajowym. To bardzo ważne, no to są akurat jubileuszowe piętnaste targi. Jest około, no nawet nie około, ale dokładnie stu pięćdziesięciu ośmiu wystawców, to jest rekordowa ilość. No, myślę, że deszcz nam nie pomiesza szyków. Sądzę, że zarówno targi, jak i spotkanie integracyjne, sympozjum, które po południu organizujemy, udadzą się.
Swoje oferty prezentują organizacje i samorządy jak Polska Długa i Szeroka. Nie brakuje także wystawców z zagranicy, zwłaszcza Niemiec i Czech. Wśród wystawców są także rodzimi gestorzy turystyki, którzy przekonują, że cudze chwalimy, a swego często nie znamy.
W dalszym ciągu w naszym województwie jest bardzo dużo miejsc, które czekają na swoje odkrycie, albo takie, które nie są wystarczająco odkryte. Zapraszamy wszystkich Dolnoślązaków do tego, żeby przyjeżdżali niekoniecznie w te super popularne miejsca, ale i oglądali chociażby podziemia w Osówce, albo być może wybrali się na Śnieżkę nie taką najpopularniejszą trasą, ale generalnie, żeby ruszyli się z domu i w pięknych okolicznościach przygody, może nie tym razem, ale w przyszły weekend na pewno będzie już ładnie, zobaczyli, co na Dolnym Śląsku jest tajemniczego i wartego odkrycia.
Podczas targów prezentowana jest również marka Karkonosze, zainicjowane przez powiat jeleniogórski działanie, mające tworzyć wspólną linię dla wszystkich gmin. Celem marki jest promocja regionu czy stworzenie oferty dopasowanej do potrzeb różnych grup docelowych.
Co ważne, tutaj właśnie działamy wspólnie, tak? Czyli chcemy zainteresować turystów tym, co jest najpiękniejsze. Chcemy pokazać, że mamy w sobie tego ducha gór i I chcemy pokazać, że Karkonosze są najpiękniejsze na świecie. Myślę, że ogromną rolę tutaj odgrywają mieszkańcy, którzy są bardzo otwarci, którzy są bardzo przyjaźni i, i nastawieni na turystów. To jest siła tego regionu.
W piątek targi odwiedziła spora liczba mieszkańców, dla których impreza stanowi swoistą pigułkę z ofertami weekendowych czy wakacyjnych wyjazdów. Dużym zainteresowaniem cieszyły się stoiska nadmorskich gmin.
Mamy najpiękniejszą, najszerszą plażę nad Bałtykiem, siedem razy wyróżnioną międzynarodowym znakiem jakości, błękitna flaga. Dużo atrakcji turystycznych, zachowane dziewiętnastowieczne fortyfikacje, Fort Anioła, Fort Zachodni, Fort Gerharda i wspaniałe imprezy kulturalne, jak Karuzela Kultury, impreza żeglarska w sierpniu, Sail Świnoujście czy Czerwcowe Dni Morza.
Ci z Państwa, którzy nie odwiedzili targów w piątek, mają okazję zrobić to jeszcze w sobotę.
Jak dbać o przyrodę i jakie zwierzęta występują w polskich lasach? Tego między innymi dowiadują się dzieci odwiedzające Ośrodek Edukacji Ekologicznej w Chromcu.
Zajęcia prowadzą strażnicy leśni, leśnicy, a także myśliwi, którzy w ciekawy sposób opowiadają o przyrodzie. Podobne spotkania odbywają się systematycznie, jednak dzisiejsze jest związane z obchodami dziewięćdziesiątej rocznicy powstania Polskiego Związku Łowieckiego. Za jego przygotowanie odpowiada Koło Łowieckie Jeleń. Czego dzieci mogły się dowiedzieć? Przede wszystkim tego, jak odpowiednio zachowywać się w lesie.
Teraz na wiosnę często spotykamy jakieś tam młode zwierzaki gdzieś na łące, na przykład koźlaki. Okazuje się, że nasza niewiedza powoduje to, że zabieramy je do domu i w ten sposób zamiast im pomagać, to im szkodzimy. No i staramy się o tym właśnie powiedzieć. Czyli ogólnie rzecz biorąc, co zrobić, żeby pokochać przyrodę i żeby ta przyroda pokochała nas.
Jakie twoim zdaniem najciekawsze zwierzęta w lasach występują?
Jeleń.
Mhm. A co wiesz na temat jelenia? Gdzie on żyje? I jak wygląda?
W lasach jest chyba duży.
Mhm. I co takiego charakterystycznego jest w tych atrybutach jelenia?
Że ma duże rogi chyba.
Mhm. Ty lubisz przyrodę?
Ja właśnie oglądam dużo takich filmów.
Mhm. A dlaczego cię te filmy interesują?
No bo takie zwierzaki są ekscytujące, takie na przykład jakieś kameleony.
Bardzo lubię przyrodę. Ona jest taka spokojna, zielona i takie fajne zwierzęta w niej występują.
A lubisz chodzić do lasu na wycieczki?
Tak, bardzo.
Mhm. I co w lesie takiego ciekawego widziałeś? Widziałeś jakieś zwierzaki, które ci się szczególnie spodobały?
Y, y, tak, y, raz widziałem lisa, a y, później y, małego jelonka.
Z jelonkami jest jednak pewien problem.
Co to jest jelonek, to jest, sądzę, że to jest zdrobniała nazwa jelenia, bo de facto to nie używamy w słownictwie łowieckim, myśliwskim, nie ma takiego określenia jelonek. Natomiast jest taki owad, który się nazywa jelonek, natomiast większość ludzi kojarzy to na przykład z rogaczem z sarną, a to są całkiem inne gatunki.
Kiedy nazewnictwo poszczególnych zwierząt zostało już wyjaśnione, dzieci odpowiadały na inne pytania związane z przyrodą. Jak się okazało, ich wiedza na ten temat jest duża. Kto to jest leśniczy?
Leśniczy to ten, Yy, który pracuje chyba w lesie.
A dlaczego on w lesie pracuje?
Yy, nie wiem, bo chroni przyrodę.
Mhm. Trzeba przyrodę chronić?
Tak, bo może być, nie wiem, bo może, nie wiem, być brudne lasy, mogą ludzie wyrzucać te butelki.
Mhm.
Więc dlatego bronią leśnicy lasu.
A jakby ktoś szedł lasem, ty byś widział taką osobę i ta osoba by wyrzuciła plastikową butelkę, to byś jej coś powiedział?
E, powiedziałbym, ym, widzisz, tam jest kosz, wyrzuć tą butelkę do kosza.
Oczywiście opowiadamy, dlaczego nie wolno niszczyć przyrody, dlaczego nie wolno śmiecić w lesie, dlaczego nie wolno krzyczeć. Czy jeżeli ktoś przychodzi do nas w gościnę do domu, zakłóca nam spokój? Chyba nie, zachowuje się kulturalnie, spokojnie. Dlaczego dzieci mają wrzeszczeć w lesie i zwierzęta płoszyć, płoszyć ptaki? I lepiej się wsłuchać w tą przyrodę.
Warto też odwiedzić Ośrodek Edukacji Ekologicznej Jeleniówka w Chromcu.
Na dawnym targowisku przy ulicy Kilińskiego miało być San Francisco, a jest ściernisko. Miasto w związku z niewywiązaniem się inwestora z umowy występuje na drogę sądową.
Początkowo galerię handlową na tym terenie miała wybudować spółka Park Rich Retail. Niestety, jak większość przedsiębiorców, i jej nie ominął kryzys i zmuszona była ogłosić upadłość. Teren przejął nowy inwestor, spółka Prologis, ale i ona nie wywiązała się z podpisanej z miastem umowy.
Upadła firma matka, firma w Anglii. To był inny podmiot gospodarczy. Do końca będziemy odzyskiwać wszystkie możliwe finanse i tu nie odpuścimy na grosz i na pewno będziemy przystępować do zwrotu całej nieruchomości.
Obiekt miał powstać do końca marca tego roku. Do dzisiaj hula tam jedynie wiatr, a władze Jeleniej Góry straciły cierpliwość. Miasto chce odzyskać teren, ale i zapłaty przez inwestora kar za niedotrzymanie terminu oraz niewykonanie układu drogowego i parkingu.
Cała procedura, to w tej chwili ona trwa. Wystąpiliśmy o kary związane z niewybudowaniem inwestycji o czasie. W tej chwili wystąpiliśmy do sądu i będziemy toczyć postępowanie o zwrot pieniędzy około trzech milionów złotych i zwrot nieruchomości w związku z niezrealizowaniem tego zadania. Przedwczoraj podpisałem pełnomocnictwa prawnikowi, który w tej sprawie wystąpił.
Jakie są plany zagospodarowania tego terenu? Możliwe, że nadal będzie on przeznaczony pod obiekt usługowo-handlowy, ale patrząc na ilość tego typu inwestycji w mieście, rozważane są także inne możliwości.
Jest kilka pomysłów, będziemy o tym rozmawiali. Ja myślę, że duże centrum parkingowe dla centrum miasta w tamtym terenie, po wyburzeniu y, opróżnionych już budynków, po korekcie ulicy Pijarskiej, dokończenia budowy mostu przez Młynówkę do osiedla robotniczego, tam trwają w tej chwili prace, to może być świetne miejsce, y, przynajmniej na razie, dla parkowania samochodów dla centrum miasta z wyjściem bezpośrednio na ulicę pierwszego Maja.
Pierwotnie budowa obiektu miała zakończyć się w dwa tysiące dziewiątym roku.
Około osiemdziesiąt milionów złotych może kosztować przebudowa dawnych obiektów pokopalnianych Park Wielokulturowy Stara Kopalnia. W tym roku do jedenastu milionów złotych przyznanych przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego Wałbrzych musi dołożyć jeszcze osiem milionów.
W tej chwili po problemach z pierwotnym projektem, który nie spełnił oczekiwań i z upadłością poprzedniego wykonawcy, prace ruszają na nowo. Na budowie pracuje sto osób. Ma pracować docelowo sto pięćdziesiąt, a pierwsze efekty prac już widać. Jak twierdzi prezydent, w Polsce i prawdopodobnie też w Europie nie ma drugiego tak dużego i tak dobrze zachowanego kompleksu kopalnialnego jak ten w Wałbrzychu.
Jesteśmy, myślę, że gdzieś na poziomie sześćdziesięciu procent realizacji i mamy praktycznie zapewnione finansowanie, no powiedziałbym, w dziewięćdziesięciu procentach całego projektu już do samego końca.
W Parku Wielokulturowym według nowego projektu będzie miało miejsce Muzeum Węgla i Górnictwa w budynkach siedem, dziewięć i dziesięć, Muzeum Techniki Przyszłości w budynku numer osiem, przejście podziemne z panoramicznymi prezentacjami multimedialnymi, czyli Okno Historii, Kuźnia Talentów, gdzie mają być prezentowane efekty pracy twórczej w sztuce użytkowej, Centrum Ceramiki Unikatowej w dawnej kotłowni, czyli budynku numer cztery, gdzie będą warsztaty i ekspozycje oraz wieża ekologii. Za dwa miesiące ma być też gotowy budynek kuźni z odtworzoną drewnianą podłogą. Gotowa jest już kotłownia w budynku numer jedenaście, gdzie zachowały się duże maszyny, a dzięki nowoczesnym technikom laserowym będą sprawiały wrażenie, że pracują i przemieszczają się pomiędzy nimi trójwymiarowe postacie. W budynkach numer trzy i pięć ma być siedziba administracji, a na podwórzu pomiędzy budynkami Muzeum Największych Maszyn. Na miejscu po zburzonym budynku Nowej Łaźni będzie parking i amfiteatr. Wejście do kopalni zostało zaplanowane zupełnie inaczej.
Wejście do starej kopalni będzie od ulicy Wysockiego i wejściem będzie skonstruowana jakby tory, y, y, taka rampa kolejki, która no, pod ziemią była elementem codziennym życia i transportu, i życia, i pracy górników. I ta rampa y, zaprowadzi odwiedzających właśnie do przebudowanej sztygarówki, gdzie będą kasy, toalety, recepcja.
W Łaźni Łańcuszkowej, czyli w budynku numer jeden, ma się znaleźć przyszła siedziba Zespołu Pieśni i Tańca Wałbrzych. W budynku numer dwa, pierwotnie nieujętym w projekcie, jest duża sala o powierzchni trzystu pięćdziesięciu metrów z przeznaczeniem na cele kulturalne. W budynku numer osiem znajdą siedzibę organizacje pozarządowe. Pewien kłopot sprawia sąsiad, firma Eko Carbo Julia.
Tam mamy u góry hałdę, a w środku osadnik, który jest eksploatowany i wypełniany ma być ziemią. Stąd nasza bardzo, powiedziałbym, pełna determinacji Pozycja, którą, do której przekonywaliśmy szanownych radnych, żeby tam na terenie Ekokarbojulii nie było prowadzone nic, co może zagrażać funkcjonowaniu takich obiektów zrekonstruowanych kosztem kilkudziesięciu milionów złotych publicznych pieniędzy.
Jak mówi prezydent, żeby utrzymać tak potężny obiekt, trzeba będzie ściągnąć do Wałbrzycha tysiące turystów. Stąd daleko idące zmiany w pierwotnym projekcie. Prace mają się zakończyć do końca dwa tysiące czternastego roku, a być rozliczone do połowy dwa tysiące piętnastego. Inaczej miastu zagrażać będą wysokie kary. Nie obejmuje to jednak budynków remontowanych poza projektem. Szacunkowy koszt inwestycji to w tej chwili około osiemdziesiąt milionów złotych. Stąd próby pozyskania dodatkowych środków, na przykład z Urzędu Marszałkowskiego na przebudowę wjazdu i z funduszy norweskich. Do tej pory ministerstwo przyznało trzydzieści pięć milionów złotych, a gmina wyłożyła siedemnaście milionów.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie dziennika. Na kolejne zapraszamy w poniedziałek, a już w weekend podsumowanie minionych siedmiu dni. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marles Nieruchomości. Domy, mieszkania, działki. Sprzedaż lub wynajem. Wirtualne wizyty trzysta sześćdziesiąt stopni.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Na sobotę w regionie synoptycy zapowiadają pochmurny dzień. Z rana zachmurzenie duże, możliwe słabe opady deszczu. Temperatura od ośmiu do dziewięciu stopni. Ciśnienie wyniesie tysiąc jeden hektopaskali. Wiatr słaby z północy. Po południu wciąż pochmurnie i deszczowo. Temperatura wzrośnie maksymalnie do dziesięciu stopni. Ciśnienie tysiąc dwanaście hektopaskali. Wiatr słaby z północy.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Sponsorem prognozy pogody jest Orient Kebab. Pizza i kebab na telefon.